Cześć, witajcie, z tej strony Kuba Kolekcjoner, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj pierwsza część mega, nie mega, tfu, Mix-u unboxingu. Tak jak mówiłem, prezentacja jest taka jak u Johnny'ego W. Będę sobie odpinał saszetki, e, też będę je przecinał, ale nie będę już ich przypinał, ponieważ będzie to, mm, mam to oparte o taki stojaczek i będzie to, mm, no, mogło wywołać jakieś nie, konieczne, niekonieczne ruchy. Pierwsza saszetka to jest e, Match Attax czternaście piętnaście. Saszetki po prostu będę odkładał na bok, a karty specjalne będę wkładał tutaj. Um, Nordtveit, e, Groteska, Gorecka, przepraszam, Schulz, Seferovic. No nie gadajcie, że pierwsza saszetka to jest pusty. Nawet Starspilera nie dali. Ja cię kręcę. No to Choupo-Moting niech będzie reprezentował tą, tą edycję. E, dalej, Teams Card Germany. Ostrożnie, żeby nic nie zepsuć. Tam Johnny Wuma. Mega unboxing, naprawdę mega. Jest oczywiście karta Panini. To jest jak zwykle puzzle. Miroslav Klose. Fajnie, bo nie miałem jego karty. Bastian Schweinsteiger z tym nazłaczanym autografem. Numer siedemdziesiąt. To już chyba z piętnasta taka moja karta. Jerome Boateng z takim też i Simon Rolfs. Okej, to tutaj ewidentnie wkładam kartę Miro Klosego. Dlaczego? No bo jest legendą Mundiali. Mundiali legendą jest. Dalej Champions League dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dziesięć. Oj, tej, to, tych saszetek nie otwierałem. A nie, raz jedną miałem, bo dwie zamówiłem wtedy kiedyś za nakardzone. Um, czy kolega zamawiał, ja go poprosiłem. I właśnie dwie miałem, jedną sobie otworzyłem. Oj, legenda, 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 legenda jest. A może być jakaś karta specjalna. Raul! E, Ashley Cole. Ale dziwnie wtedy wyglądał Hulk z F C Porto jeszcze. Steve Mandanda, Mendes i kartą odwróconą jest Star Player Ben Arfa. Hatem Ben Arfa. Jeszcze za czasów um, Olympique Marsylia Star Player trafiał się co cztery paczki. A ładnie, strasznie. Choć jakby Panini tak robiło te karty, które robi teraz, to by była bajka. Dobrze, to, to, to odkładamy do bazówek. Okej. Kolejna saszetka to Champions League dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście. E, Otwieram to wszystko nożyczkami, staram się nie pogubić, no tfu, nie przedziurawić kart. Wow, ale wyleciało. Bronisław Iwanowicz, już go widzę, widzę. Bronisław Iwanowicz, Alessandro Nesta, Bellucci, Diego Lopez, Berbatow i star player Michel Ballack. To też bardzo fajne, mi się bardzo podoba to takie, to przecięcie tutaj, o, dokładnie tutaj. Berbatow jeszcze w United. No i tyle. Tak to, to. O, Diego Lopez jeszcze był w Villarrealu. I w ogóle Villarreal jeszcze grał w Champions League. Pamiętne czasy. E, Champions League dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście. Tak jakoś te, tak wylosowano. Wylosowały się tak te karty. E, no cóż, tak los chciał, tak jest. Ja nie pamiętam. Pamiętam, że zbierałem tą edycję, ale nie pamiętam. Nie pamiętam, jakie miałem karty. O, już jest. Nie wiem, czy to właśnie tak nie jest, że Zlatan Ibrahimowicz na Star Playerze. Mam go, ale zniszczonego. Lucio Gonzalez, Vincent Company, Sebastian Kehl, Arjen Robben jeszcze trochę włosów ma. I Aymar. Fajnie. Takie, takie właśnie stare karty, jak ta. Znaczy stare, to już nie jest stara edycja wcale, ale takie starsze edycje, jak mam jakieś powtórki, to często mi się zdarza dorzucać do gratisów, jak wysyłam do takich, no, duż, do dużych wymian je dorzucam. Łukasz Trałka, Tomasz Bandrowski, Jakub Kosecki, patrzcie jaki młody, Kowalski, Kyoto i Janota, czyli pusty przebieg. No niesamowite, otworzyłem, każdej z tych saszetek miałem po dwie albo więcej i otworzyłem sobie też jeszcze, oj szybko, bo mamy mało czasu, przepraszam, mamy mało czasu strasznie. E, już, już, już otwieramy, Brazylię otwieram tak, bo zaraz mi nagranie przerwie. E, Royce, Welbeck, Vargas, e, cztery, pięć i One to Watch Ramirez to specjalna karta. Dobra, dzięki za oglądanie tego odcinka, sorry, że tak szybko na końcu, ale czas mi się kończy na nagrywanie. Dobra, to by było na tyle, no i na razie.